Dobrze, teraz agresywnie Peszko, jest w środku Rengifo, szansa i gol! jeden do zera Lecha w dziesiątej minucie spotkania.
Znakomicie wykorzystał tę sytuację Rengifo. Zobaczmy może powtórkę.
Hernan Rengifo, dwudziestopięcioletni reprezentant Peru, autorem pierwszej bramki przy Bułgarskiej drugiego października dwa tysiące ósmego roku. Popatrzmy na powtórkę tej akcji. Fatalny błąd Majstrowicza położony na murawie Safar.
No bo...
Takie sytuacje Rengifo potrafi wykorzystać.
Tak, ale, ale tutaj trzeba troszeczkę pochwalić też Peszko, który zdecydowanie e, zaatakował obrońcę austriackiego i już e, trudno mu było zagrać dokładnie piłkę do bramkarza. A Rengifo ze spokojem umieścił piłkę w siatce i mamy to, o czym marzyliśmy od pierwszej minuty.
Dziesiąta minuta spotkania rewanżowego. Straty Bazina na prawą nogę, Acimowicz i wracający Murawski, rzut karny. Zagranie ręką odgwizdane przez Kostasa Kapitanisa. Poczekajmy na powtórkę tej sytuacji. Konsternacja przy Bułgarskiej. Bazina dał się nabrać na ten zwód Tanewski. Dośrodkowanie. Było zagranie ręką Rafała Murawskiego.
Tak raczej nieprzypadkowe, ponieważ miał e, ręce z przodu i
Po godzinie gry Lech Poznań. Austria Wiedeń jeden do zera, ale Austriacy mają rzut karny i tym razem nie Okoti, jak to miało miejsce przed dwoma tygodniami na Franz Horstadion, a Milenko Acimowicz. Dwie bramki, podobnie jak Standfest w rozgrywkach austriackiej Bundesligi. Skuteczniejsi są Okoti, trzy gole, a także Mario Bazina, cztery bramki. Poczekajmy, pamiętajmy, że już raz Austriacy nie dali rady. Kotorowski, żółta kartka.
chciał rozproszyć jeszcze przed strzałem.
Popatrzmy, Acimowicz na dwa tempa, jeden do jednego. Jeszcze pół godziny gry. Jeszcze będą emocje w tym spotkaniu, ale teraz to Lech musi odrabiać kolejne, po raz kolejny straty. No szkoda tej sytuacji, ale faktycznie powtórka pokazała, zagranie ręką było ewidentne.
Powiem tak, szkoda, że w tej sytuacji nie pomylił się sędzia na e, korzyść Lecha.
No i jeszcze jedno pytanie. Zrobił to Acimowicz na dwa tempa, teoretycznie tak nie wolno.
Tak, próbował też Kotorowski e, troszeczkę zdekoncentrować e, Acimowicza przed wykonaniem rzutu karnego.
Arboleda. Coraz częściej angażujący się w akcje ofensywne zespołu poznańskiego. Szansa Peszko, gol! Gol, Gol!
Fantastycznie zaczął tą akcję Peszko.
Sławomir Peszko, Arboleda na kolanach, państwo tego teraz nie widzą. Na środku boiska klęczy Kolumbijczyk, uniósł ręce ku niebu.
Ma wielki udział przy tym golu Arboleda. Przejął tutaj piłkę i znakomicie dośrodkował w pole karne, gdzie Lewandowski przedłużył piłkę do Peszki.
Arboleda, Lewandowski, Peszko.
Peszko też dobrze się zachował, wyczekał moment, nie, nie spanikował.
Bezradny Szafar. Lech Poznań, Austria Wiedeń. dwa do jednego i poznaniacy wracają do gry.
Właśnie na tej pozycji najwięcej jest pożytku z Roberta Lewandowskiego, kiedy albo strzela, albo podaje.
Andrzej, zostało pięć minut, Lech ma na boisku trójkę napastników. Do Piotra Reissa, teraz Reiss. Schimmer. Bąk. Peszko. Jeszcze Lewandowski umie strzelić. Lewandowski, gol!
Należała się bramka temu zawodnikowi. Pracował, harował, aż w końcu zdobył upragnionego gola.
Robert Lewandowski. Lech Poznań, Austria trzy do jednego. W dziewiątej minucie do gry. To jeszcze nie koniec emocji na Bułgarskiej.
Nie,
Powtórka sytuacji Peszko.
nie potrafili wybić piłki obrońcy austriaccy. Ta piłka gdzieś tam odbijała się po kolei chyba od zawodników. Tak, od dwóch <laughs> nawet.
Od dwóch Austriaków odbiła się piłka na spalonym, ale na pozycji spalonej, takim wiernym spalonym był Rengifo, chociaż Andrzej zasłaniał w tej sytuacji Szafarowi.
Mógł, mógł zasłonić piłkę bramkarzowi.
No ale arbiter odebrał bramkę Lechowi pierwszy.
Należała się Lechowi, ponieważ zaryzykował. E, grał na trzech napastników i widać było, że e, coraz częściej dochodzi do sytuacji strzeleckiej.
Standfest. Standfest niebezpiecznie w pole karne i wyrównanie. Bramka druga, niewyrównania trzy do dwóch, najmocniej przepraszam, przepraszam. Tyle, że znów trzeba będzie straty odrabiać. No, szkoda tej sytuacji. A świetne było to zejście. Popatrzmy jeszcze raz. Bardzo dokładnie dośrodkował Standfest. I Acimowicz, schodzący z lewej strony. Nie, tu Hattenberger strzelił tę bramkę.
Bardzo dobre dośrodkowanie i jeszcze lepsze wykończenie na nasze nieszczęście.
Sławomir Peszko. Niezmordowany jest w tym meczu prawy pomocnik Lecha. Peszko, ładne dośrodkowanie. Jeszcze Arboleda. Będzie szansa. Gol! Gol! Jest, jest, jest! Lech Poznań! Rafał Murawski! cztery do dwóch!
Coś nieprawdopodobnego.
Bardzo dobre dośrodkowanie Peszki, który no, zasłużył dzisiaj na najwyższe noty.
Świetnie Arboleda też zachował się, zastawiając obrońcę, przytrzymując piłkę. Zobaczmy, Andrzej, on ją w zasadzie strącił. Kiks Hattenbergera i Rafał Murawski.
Tak.
To będzie złota polska jesień przy Bułgarskiej drugiego października. No nie wierzę, że są w stanie jeszcze gracze Austrii Wiedeń zdobyć bramkę odwracającą losy tego meczu.
Mówiliśmy o tym, że trener Smuda chce, żeby zespół jego atakował, nawet w do, końcówce dogrywki. I po, bo wiedział dobrze, że są przygotowani znakomicie kondycyjnie i to się opłaciło.